Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jeszcze troszeczkę tak na luzaczku. Skoro niedziela, troszeczkę luzu. Słuchajcie, ostatnio słyszałem, że pewnego księdza nie wybrano do komisji określonej w Sejmie. Mnie to za bardzo nie dziwi. Ten ksiądz po prostu jest za dużym twardzielem. A poza tym ma bardzo twardy charakter. Twardzielem to można złamać twardziela, ale on ma charakter. I on gdyby szedł tą drogą kariery, może tak to ujmę, to <laughs> dzisiaj pewnie byłby, byłby już biskupem, a może i kardynałem. A to, że on się upomina o, o zbrodnię na Wołyniu, o ludobójstwie na Polaka, którą wszyscy, powtarzam, wszyscy chcą zapomnieć. Wszyscy, zobaczcie, wszyscy od lewa do prawa o tym chcą zapomnieć. On stanowi taką zadrę i dlatego to, to była <laughs> jest, jest jedną z jego przyczyn. Drugą taką jego zaletą z punktu widzenia naszego to jest jego nieprzekupność. O, jego nie można kupić. Ja przypuszczam, że już nieraz były podchody, żeby go przekupić, nie udało się. I dlatego teraz jak przyszło do wyboru do, do tej komisji, mm, to on przepadł. Ale to jest jedna rzecz. Dobra. A druga rzecz, słyszałem, że gdzieś w jednym z parlamentów europejskich jakaś tam deputowana rżała się z mównicy, nie mogła przeczytać jakichś tam artykułów i tak dalej. No też nie dziwmy się, nie dziwmy się, to jest, słuchajcie, to są ludzie ustawieni bardzo dobrze finansowo. Zresztą ja też jestem zwykłym człowiekiem. Pamiętam, że jak człowiek był cienko ustawiony <laughs> finansowo, powiedzmy sobie, jako no, no, za dużo bym powiedział, jako młody człowiek, może tak ujmę, który jeszcze nie ma dochodów, no to spożywało się od czasu do czasu mm, lampkę wina, tak to ujmę. Później jak człowiek zaczął już zarabiać, to spożywało się już alkohole e, w, w, o wyższym procencie. No a jak już człowiek stanął na nogi, to się spożywa alkohol, tak jak ja uważam, spożywa się alkohol jak najbardziej. Alkohol jest dla ludzi, alkohol dobrej jakości. Rzadko, ale, już jak, ale jak już, to przynajmniej dobrej jakości. Natomiast ci ludzie, którzy są w tych różnych parlamentach, ci deputowani europejscy, no to oni są, oni są nie dziesięciokrotnie, oni są stukrotnie wyżej od nas, zwykłych ludzi, i im już nie wystarcza spożywanie alkoholu. I teraz, jeżeli taka artystka zagapi się i jak jej się mówi, wciągnij jedną kreskę, a ona jednak wciąga dwie kreski, no to później się rży i nie może się od tego rżenia powstrzymać. To jest, to jest efekt yy, po prostu Kurczę, muchy, komary cały czas walą mnie. To jest efekt po prostu niedoświadczenia, a druga rzecz takiej, takiej, no, takiej mobilizacji samej. Jeżeli już wciągasz, to wciągaj. Jeżeli dajesz sobie w żyłę, to też mniej trochę rozumu. U tych ludzi przeważnie rozum już dawno mm, zdewaluował, ale mimo wszystko są, rządzą, będą się rechotać i też nie raz. Natomiast tutaj jest, ja po, po, nie tylko mógłbym obwiniać tą deputowaną, ale również jej otoczenie, jej kolegów czy koleżanki. Jeżeli już się częstują kreską, dają ci wciągnięcia, to powinno być, słuchaj, jeżeli to jest, masz odpowiednią wagę, nie nadajesz się, nie ćwiczyłaś, to wiesz, może w pół ścieżki wciągnij i idź na mównicę i idź tam zacząć odwalać to swoją bardachę, którą tam założyliśmy. <laughs> To było na tyle. Po prostu popatrzyłem, oglądałem to, hmm, nie bardzo byłem zdziwiony. No. Tak to bywa, jak się z czymś przeholuje. Jeden po prostu, jak nie potrafi alkoholu spożywać, to żyga, a drugi się rechocze. No, dobra, trzymajcie się.